Hej, cześć, witajcie, z tej strony ja. Dziś będą wszystkie kolonie. To jest Lasius niger z poczwarkami. Podrzuciłem jej poczwarek trochę, żeby miała lepszy start. Alicja ją znalazła z kanału #wszystko i #nic. Polecam. A tu na wideo widać, że ma 3 robotnice, ale ma 4 już teraz. No, bardzo fajna królowa. Tu jest królowa Manica Rubida. Nagrałem o niej filmik. Bardzo fajna królowa. Nic się u niej w sumie nie zmieniło, poza tym, że ma teraz nogę koło swoich robotnic. I to wszystko. Bardzo lubię tą mrówkę. Dostałem ją już 2 dni temu. Nie, wczoraj, przepraszam. Wczoraj ją dostałem. Bardzo fajna mrówka. Tu jeszcze parę shotów z nią będzie. I teraz będą mrówki Temnothorax SP. Są naprawdę malusieńkie. Sorry, że mi się ręka trzęsie, ze względów takich, że nagrywałem to bardzo rano. Mrówek jest 4, robotnice, jedna królowa i samiec. No niestety samca mam, nie wiem czemu, ale robotnic jest bardzo mało, a królowa już ma samca. Tutaj jest Camponotus ligniperdus. Ma 9 jajeczek. Bardzo fajna królowa, duża, masywna. Bardzo fajnie. Zaraz będzie także Camponotus herculeanus. I słuchajcie, mega wiadomości. Bum. 3 poczwarki, a pod tymi poczwarkami trzema jest jeszcze jedna, która się tworzy. To jest normalnie półprzezroczysta była wtedy. Aktualnie ta poczwarka już jest zrobiona prawie. O, tak jest mega, słuchajcie. To jest ostatnia mrówka, bardzo się cieszę i już będą zaraz pierwsze robotnice. Nie mogę się doczekać, aż będą te robotnice, no bo to będzie mega fajnie. Naprawdę. No i to by było w sumie wszystko. No nie mam nic gadać. Czekanie się opłaca. Więc na razie.